Tu podcast Literacka Obsesja, realizowany przez Telewizję Mazurską, przestrzeń, gdzie pasja do literatury spotyka się z dziennikarską ciekawością.
Dzień dobry, Ewa Szyszkowska-Papis, Telewizja Mazurska. Zapraszam Państwa do wysłuchania mojego podcastu poświęconego jednej z najważniejszych powieści XX wieku „Przeminęło z wiatrem” autorstwa Margaret Mitchell. To epicka opowieść o miłości, dumie i walce o przetrwanie, osadzona na tle wojny secesyjnej w samym sercu amerykańskiego południa. Razem z Scarlett O'Harą i Rhettem Butlerem wyruszymy w podróż przez świat, który właśnie rozpada się na naszych oczach. Dlaczego ta historia nieustannie fascynuje i porusza? Co sprawia, że po tylu latach wciąż mówi o nas i do nas? Zapraszam do świata literackiej klasyki. Przeminęło z wiatrem to epicka opowieść osadzona w burzliwych czasach wojny secesyjnej i rekonstrukcji południa Stanów Zjednoczonych. Jej akcja rozpoczyna się w kwietniu 1861 roku na plantacji Tara w Georgii, gdzie poznajemy świat przedwojennego południa, świat pełen przepychu, elegancji, konwenansów i głęboko zakorzenionych tradycji. Autorka z niezwykłą precyzją i barwnością opisuje krajobrazy Georgii, porośnięte dębami aleje, ukwiecone ogrody, zapach jaśminu i magnolii unoszący się w powietrzu. W opisach Tary oraz innych plantacji czuć niemal fizycznie ciepło południowego słońca, słychać cykady i czuje się zapach wilgotnej ziemi po deszczu. Przepych rezydencji, bogactwo strojów dam, lekkość balów, które przeplatają się z brutalnością wojny, to wszystko tworzy niezapomnianą, kontrastową mozaikę świata, który odchodzi w niepamięć. Fabuła powieści skupia się na losach Scarlett O'Hary, pięknej, upartej i dumnej córki plantatora. Zakochana bez wzajemności w Ashleyu, Scarlett podejmuje szereg dramatycznych decyzji, które odmieniają jej życie. Gdy Ashley żeni się z Melanią Hamilton, Scarlett w akcie zemsty wychodzi za jej brata Karola, który szybko ginie na wojnie. Zostaje młodą wdową, ale w przeciwieństwie do obowiązujących norm nie chce się pogodzić z losem. Nadal chce żyć, kochać, walczyć i mieć.
Wojna zmienia wszystko. Plantacje zostają spalone, rodziny rozdzielone, głód i bieda stają się codziennością. Scarlett przechodzi przez piekło. Ucieka z Atlanty z ciężarną Melanią, walczy o przetrwanie na zrujnowanej Tarze. Ratuje rodzinę przed głodem i biedą. To właśnie wtedy wypowiada słowa, które stają się jej życiowym mottem. Przysięgam, że nigdy więcej nie będę głodna. Dzięki swojej przebiegłości i bezkompromisowości Scarlett odbudowuje majątek, prowadzi tartak, wychodzi ponownie za mąż dla korzyści finansowych, nie cofając się przed manipulacjami. Jej ścieżki nieustannie krzyżują się z Rhettem Butlerem, cynicznym, szarmanckim mężczyzną, który zna świat i widzi Scarlett taką, jaką naprawdę jest. Ich relacja to burzliwa mieszanka namiętności, fascynacji i ciągłych nieporozumień. Choć biorą ślub, zakładają rodzinę i mają córkę, Scarlett nie potrafi porzucić uczucia do Ashleya, uczucia, które tak naprawdę jest tylko wyobrażeniem o tym, co mogłoby być. W finale powieści Scarlett po stracie córki i odejściu Rhetta uświadamia sobie, że tak naprawdę kochała męża, a nie Ashleya. Niestety ta świadomość przychodzi za późno. Rhett odchodząc mówi: szczerze mówiąc, moja droga, nic mnie to nie obchodzi. I odchodzi, pozostawiając Scarlett samą. A ona wypowiada swoje słynne: nie mogę już o tym teraz myśleć. Pomyślę o tym jutro. Jutro też będzie dzień. To powieść o kobiecie, która pomimo wszystko przetrwała, o świecie, który przeminął z wiatrem. Rozpadł się pod ciężarem historii, uprzedzeń i własnych złudzeń. Margaret Mitchell stworzyła książkę, która łączy w sobie romans, dramat historyczny, studium psychologiczne i opowieść o dojrzewaniu. Kunsztownie opisane przyroda, życie codzienne i złożoność bohaterów czynią z niej dzieło literackie o ponadczasowej wartości. Ekranizacja powieści również przeszła do historii. 15 grudnia 1939 roku w Atlancie odbyła się premiera filmu w reżyserii Victora Fleminga. Trwający niemal 4 godziny film do dziś uważany jest za jeden z największych sukcesów komercyjnych w historii kina. Z 9 Oscarami na koncie jest do dziś najchętniej oglądanym filmem w historii. Ekranizacja zyskała status legendy. Vivien Leigh jako Scarlett O'Hara i Clark Gable jako Rhett Butler stworzyli duet absolutnie kultowy. Leigh zagrała Scarlett z pasją, determinacją i subtelnością, ukazując całą złożoność tej niezapomnianej postaci. Gable jako Rhett był jednocześnie szorstki, szarmancki, czarujący i pełen emocjonalnych niuansów. Ich wspólne sceny przeszły do klasyki kina.
Scenografia filmu to majstersztyk. Bogate kostiumy, wnętrza pełne przepychu, sceny bitewne z udziałem tysięcy statystów, doskonała muzyka. Wszystko to sprawia, że film idealnie oddaje klimat i ducha powieści. Chociaż nie sposób uchwycić w pełni głębi książki, film stanowi znakomite jej uzupełnienie. Przeminęło z wiatrem to książka, którą należy nie tylko przeczytać, ale przeżyć. To historia o przemianach społecznych, o upadku i odrodzeniu, o miłości, która potrafi przetrwać wszystko albo wszystko zniszczyć. To także przypomnienie, że siła charakteru i wola życia potrafią pokonać każdą burzę. I choć świat przedstawiony w książce już nie istnieje, to jej przesłanie pozostaje żywe. Dla współczesnych czytelników, którzy zmagają się z wyzwaniami współczesnego świata, Przeminęło z wiatrem może stać się inspiracją do przezwyciężania trudności i podjęcia walki z własnymi ograniczeniami. Powieść Mitchell ukazuje, jak ważna jest elastyczność, jak silny wpływ na nasze życie mają zmiany i jak jesteśmy w stanie zmieniać się, aby przetrwać w nowych okolicznościach. W obliczu współczesnych kryzysów politycznych, ekologicznych czy społecznych, historia Scarlett jest jak zastrzyk siły do działania, przypomnienie o tym, że choć świat zmienia się nie do poznania, to człowiek wciąż może znaleźć sposób na przetrwanie, nie tracąc przy tym nadziei i poczucia własnej wartości. Przeminęło z wiatrem to także książka o relacjach międzyludzkich, szczególnie o miłości, która w tej powieści jest jednocześnie siłą, ale i słabością. Relacja Scarlett z Rhettem Butlerem, pełna namiętności, nieporozumień i trudnych wyborów, daje wgląd w to, jak emocje kształtują nasze życie, jak w relacjach międzyludzkich podejmujemy decyzje, które mogą zaważyć na przyszłości. Ich historia przypomina o tym, jak niełatwe bywają nasze relacje, nawet jeśli są pełne głębokich uczuć. W kontekście współczesnych debat na temat równości, zrozumienia i podziałów społecznych warto zauważyć, jak powieść przedstawia problem niewolnictwa i segregacji rasowej, co choć stanowi ważną część tła historycznego powieści, jest również przestrzenią do refleksji nad dzisiejszymi wyzwaniami społecznymi. Kultura południa, która w książce jest pełna tradycji, dżentelmeńskich manier, ale także niewolnictwa, jest punktem wyjścia do rozważań o współczesnych podziałach i nierównościach, które wciąż mają miejsce na całym świecie.
Mimo że książka opowiada o wydarzeniach z przeszłości, jej uniwersalne przesłanie o sile przetrwania, miłości, ale także o wyzwaniach, które nieustannie stawia przed nami świat, czyni ją tak ważną i aktualną do dzisiaj. Jest to powieść, która wciąż zachwyca, skłania do refleksji, ale również budzi emocje i inspiruje do działania. Przeminęło z wiatrem to więcej niż tylko literatura. To świadectwo nie tylko minionych czasów, ale także uniwersalnych prawd o człowieku, które pozostają niezmienne niezależnie od epoki. Zapraszam Państwa do lektury tej książki, bo jest to prawdziwa podróż przez historię, emocje i ponadczasowe wartości. Z całego serca polecam najpierw książkę, potem film. I pamiętajmy, szanowni Państwo, jutro też będzie dzień.
Był to podcast Ewy Szyszkowskiej-Papis zrealizowany przez Telewizję Mazurską. Jeżeli podobała się Państwu ta audycja, to prosimy o subskrypcję. Mogą Państwo także wesprzeć nasz kanał. Szczegóły znajdą Państwo w opisie.